Minister spraw wewnętrznych Bartłomiej Sienkiewicz, dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie ministrze, to co dzieje się z obserwatorami OBWE, wśród nich z Polakiem, to jest porwanie czy gościna?
To oczywiście, że to mamy do czynienia z porwaniem. Te wszystkie opowieści o tym, że to są tylko i wyłącznie gośćmi, po czym jakoś nie bardzo mogą się stamtąd wydostać, świadczą o takim już skrajnym cynizmie.
Z tym, że o tej gościnie to mówią oni sami, oczywiście na konferencji prasowej, że tak powiem, z wycelowanymi karabinami w ich stronę.
Panie redaktorze, to, co mówią zakładnicy w trakcie publicznych wystąpień w rękach porywaczy, nie ma żadnego znaczenia.
Mamy jakieś pewne informacje o tym, co się z nimi dzieje, jak oni są traktowani, czy grozi im jakieś poważne niebezpieczeństwo?
Znaczy od momentu tego incydentu my oczywiście jesteśmy w kontaktach z wszystkimi służbami partnerskimi, z krajami, które także mają ten sam kłopot, zarówno MSZ, MON, jak i służby polskie są na bieżąco informowane. Nie mówiąc już o tym, że mamy oczywiście także i swoje kontakty ze stroną ukraińską, w której od momentu tego incydentu jesteśmy dobrze poinformowani o tym, co tam się dzieje. Tylko zwracam uwagę, że to jest historia z dziedziny terrorystycznej, zakładniczej. I w tej kwestii nie można, że tak powiem, rozwijać się specjalnie informacyjnie, bo naszym celem jest szybkie i efektywne wydostanie tych ludzi, a nie utrudnienie tego wydostania.
Dla pana, mówi pan, że mamy kontakt, że Polska ma kontakt ze służbami ukraińskimi. Czy wiemy, w jakich warunkach oni są przetrzymywani? Bo Ukraińcy mówią o nieludzkich warunkach przetrzymywania, ale na szczęście po nich tego nie widać.
W takich sytuacjach zawsze to, co jest medialne, niekoniecznie odpowiada rzeczywistościom, w związku z tym, a z kolei prowadzenie takiej selekcji to prawda, to nieprawda mogłoby zaszkodzić tej sytuacji, więc proszę wybaczyć, ale nie będę tego komentował.
A pan rozumie, jaki jest cel ich porwania? Po co właściwie ich porwano?
No cóż, to jest atak akt terroru dokonany przez prorosyjskie siły na wschodniej Ukrainie. Rosja się odcina od tych sił i twierdzi, że z tym nie ma nic wspólnego, ale to jest dokładnie taka sama teza, jak to, że nie miała nic wspólnego z ludnością Krymu, która tak tęskniła do Rosji, aż w końcu została Rosja zmuszona do przyjęcia Krymu w skład swoich granic.
Wierzymy jej? Ale o losie tych zakładników jest w ogóle z kim rozmawiać, z kim negocjować?
No to jest właśnie problem tak zwanego konfliktu asymetrycznego. Mam wrażenie, że mamy do czynienia z czymś takim. Z jednej strony mamy wielkie wojska rosyjskie na granicy rosyjsko-ukraińskiej, ale na samej Ukrainie rozgrywa się scenariusz, który bardziej przypomina Libię czy Syrię, ze wsparciem rosyjskim. To jest sytuacja bardzo niebezpieczna i destabilizująca Ukrainę coraz bardziej. No, to jest ten problem, którym cała wspólnota międzynarodowa się od początku zmaga.
Panie ministrze, ale historia tych porwanych i przetrzymywanych obserwatorów OBWE bardzo groźnie wygląda? Czy pan ma nadzieję, że to są No, że to jest taka sytuacja, która prędzej czy później, ale pozytywnie się musi rozwiązać.
Znaczy musi się pozytywnie rozwiązać, to jest podniesienie ręki i pozbawienie wolności przedstawicieli wspólnoty międzynarodowej. To jest nietolerowalne, potępialne. Rosja już płaci za to koszty. Nie sądzę, żeby ta sytuacja trwała bardzo długo.
A myśli pan, że cała ta historia może wyrwać Unię z takiego trochę letargu w sprawie Ukrainy, w jaki zapadła?
Ja nie wiem, czy to jest letarg. To chyba jest złe słowo.
Może znieczulenie, ale dzieją się tam gorące rzeczy od kilku miesięcy i Unia przygląda się temu chyba z coraz mniejszym nawet zainteresowaniem.
To znaczy nie mam takiego przekonania, że to jest coraz mniejsze zainteresowanie, ale być może moja perspektywa jest skrzywiona, bo jako koordynator służb specjalnych może odbieram trochę inne informacje, ale mam wrażenie, że to, co się dzieje na Ukrainie, jest w centrum uwagi całego Zachodu, ponieważ wszyscy sobie zdajemy sprawę z tego, że tam doszło do przekroczenia linii, od której się zaczyna nowa rzeczywistość.
Czy polskie służby nie śpią w tej sprawie, rozumiem?
I kluczem jest 25 maja i wybory na Ukrainie. To, co się dzieje na wschodniej Ukrainie, jest próbą uniemożliwienia przeprowadzenia legalnych wyborów na Ukrainie w obszarach, które Rosja uważa za pozostające w swoim zainteresowaniu.
I uznaje pan, że to jest realny scenariusz, znaczy niedopuszczenia do takich legalnych wyborów?
Na razie to, co obserwujemy z coraz większym zaniepokojeniem, to jest ograniczona zdolność władz w Kijowie do panowania na terytorium na wschodzie Ukrainy.
A na ile to, co się tam dzieje, czyni realnym scenariusz też pojawienia się w Polsce potężnych grup uchodźców? Czy w ogóle odnotowujemy jakieś tego typu ruchy czy zagrożenia?
Nie. Nie. Granica Polski jest nie tylko bezpieczna, ale nie odnotowujemy żadnego radykalnego wzrostu uchodźców. Tu chciałbym powiedzieć jeszcze jedną rzecz. To, co się dzieje na Krymie czy na wschodzie Ukrainy, nie oznacza równocześnie, że Polska musi być zalana uchodźcami. Ukraina to jest wielki kraj. Ma swoje legalne władze, które przyjmują uchwały dotyczące pomocy uchodźcom na Krymie. W związku z tym, jeśli nawet jest jakiś problem w części tego kraju, to władze państwowe na Ukrainie są w stanie poradzić sobie z tymi uchodźcami na terytorium własnego kraju, niekoniecznie przerzucając ten kłopot na sąsiedni.
A w ogóle tak in general to więcej Ukraińców do Polski przyjeżdża, czy raczej mniej?
Nie, jest absolutnie ruch w normie, waha się między 38 a 42 tysiące przekroczeń dobowo na całej wschodniej granicy. Mamy równocześnie od początku lutego jakieś 214 wniosków o status uchodźców złożony ze strony obywateli ukraińskich. Miesięcznie, przeciętnie to jest około 1500. W związku z tym to w ogóle nie istnieje ten problem.
Wierzy pan w niemieckie pieniądze dla pierwszej partii Donalda Tuska?
Wie pan co, ja nie wierzę w tego rodzaju oświadczenia posłów walczących o życie, wydających.
Paweł Piskorski. Dla mnie jest oczywiste, CDU wspierało finansowo KLD.
Paweł Piskorski to jest polityk, który został wiele, wiele lat temu usunięty z Platformy Obywatelskiej. Czekał 8 czy 9 lat na tę rewelację do czasu swojej własnej kampanii do Europarlamentu i opowiada o wydarzeniach sprzed 22 lat. Proszę wybaczyć, ale w biznesie, w dziennikarstwie czy w służbach specjalnych zawsze obowiązuje ta sama zasada, znaczy wiarygodności źródła. No, proszę mi nie karzyć, proszę mi nie kazać komentować wiarygodności, która jest no, raczej wątpliwa.
Także w historii. No ale jak parę lat później przyglądał się pan powstawaniu Platformy. Miała pieniądze? Dziwne pieniądze? Bo od KLD był pan daleko, pan wtedy w zupełnie innej sferze.
Nie miała żadnych dziwnych pieniędzy. Nie miała żadnych dziwnych pieniędzy, była normalnie rozliczana przez Państwową Komisję Wyborczą z każdej złotówki na mocy obowiązującego prawa.
Panie ministrze, przyzna pan już, że nie będzie obowiązkowych alkomatów, alkotestów, jak zwał, tak zwał, w każdym samochodzie?
Nie, nic nie przyznam, bo jesteśmy dopiero w trakcie działań w tej kwestii. Ja chcę zwrócić uwagę, że to jest coś, co jest w gestii pani resortu, pani minister, pani premier Bieńkowskiej.
No ale premier Bieńkowska już proponuje, nie róbmy obowiązkowych alkomatów w każdym samochodzie, róbmy alkoloki u recydywistów, u tych, którzy zostali już zatrzymani za jazdę po pijanemu.
I to jest bardzo rozsądne podejście, natomiast cała rzecz polega i na kalkulacji finansowej, i na kosztach z tym złożonych. Alkoloki u recydywistów bardzo dobra rzecz. Ja bym jednak, mam nadzieję, że alkotesty zostaną, ponieważ alkotesty są potrzebne.
Czy pan tak mentalnie nie rozstał się z tym pomysłem?
Nie, absolutnie nie.
Uważa pan cały czas, że to dobra idea?
Absolutnie nie. Absolutnie nie, ale to jak wiadomo, rząd jest pewnego rodzaju całością, w związku z tym na pewno ostateczne rozwiązanie jakoś powstanie w obrębie tej całości.
Ale dyskutujecie o tym z minister Bieńkowską, premier Bieńkowską? Ale MSW, rozumiem, cały czas sugeruje, naciska, zachęca do alkotestów.
No, panie redaktorze, zrozumiem, no moja perspektywa jest dość oczywista. No, to jest perspektywa człowieka, który codziennie dostaje raporty o iluś pijanych kierowcach, którzy kompletnie bez wyobraźni, żadnej odpowiedzialności, bez charakteru zabijają ludzi i siebie na drogach. No, w związku z tym zdajmy sobie sprawę z jednej rzeczy. To mamy do czynienia z pewnym odsetkiem morderców na drogach i każdy środek, tak jak przy normalnym mordercy, który biega z nożem i chce kogoś zabić, każdy środek, żeby to zmniejszyć, powstrzymać, zredukować, jest dobry. I to jest perspektywa MSW.
Czyli co, powie pan, nie zgadzam się, muszą być alkotesty.
Będziemy dyskutować.
A właśnie, no właśnie, to jest to pytanie. Czy pan mówi, nie zgadzam się, czy pan mówi, będziemy dyskutować?
Będziemy dyskutować.
Będziemy dyskutować.
Tak jest.
Minister spraw wewnętrznych Bartłomiej Sienkiewicz, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.